Dzień dobry Państwu. Dziś jest piątek i szanowny Państwu, chcę coś dla Was pokazać, że znowu znęca się ten sam człowiek, znowu zatkał bramkę, idę do bramki, od tej strony otwieram kluczem i chcę nagrać, jak wyrabia. Widzicie? Na skrzynce zamek zatkany. Proszę bardzo. O, widzicie, o. A policji nie ma. A policji nie ma. Stoję przed bramką i mówię, że będzie ostry nalot dzisiaj. Tam są jakieś widzowie. Podejdziemy, porozmawiamy z nimi.
Pogotowie oświetleniowe Białystok?
Dobry wieczór, proszę pana. Ja zgłaszałem tam awarię na słupach, światło nie ma od dworca PKP do Szkolnej, do Starego Kościółka. I proszę pana, ludzie idą na mszę, padają ludzie i do mnie zgłaszają, do mego biura. Proszę pana, czy dziś będzie naprawione, czy nie?
Nie, dobrze, będzie naprawione dzisiaj, właśnie jadą, bo zostało zgłoszenie przekazane.
To nie co będzie czasu z czerwonego kapturka. Chyba rowerami jedziecie, nie?
Jeszcze raz pan powtórzy, bo nie rozumiem.
Chyba rowerami jedziecie.
Przestań, robię ci wariata.
Nie rozumiem, nie rozumiem.
Potrafisz normalnie gadać.
Proszę pana, czy będzie brygada naprawiać, czy nie dzisiaj?
No słyszałeś? Ci powiedział chyba.
Proszę?
Oświetlenie będzie dzisiaj naprawione, właśnie chłopaki jadą.
No nie słyszałeś?
Aha, a, dobra, dziękuję bardzo.
Ile 3 razy ci powtarzam. To widzicie, nie dziwne, że kamerę ja rozwaliłem.
Jadę już, chłopcy. I szanowni państwo, drugi raz zadzwoniłem do Telan i firmy i już brygada jedzie.
Ale podjadłem jak cholera.
Będą naprawiać oświetlenie na ulicy Szkolnej całej, żeby było światło, bo wy, kochani, nie będziecie szli po śliskim i nie będziecie padać, tylko będziecie normalnie i chodzić i tak dalej, żeby nie padaliście, żeby nóg nie łamaliście i tak dalej. Światło musi być w nocy, w dzień to żarówka jest wieczna, Bóg zapali swoją wieczną żaróweczkę i świeci. A w nocy sztuczne to światło, ale musimy mieć światło, żeby nie upaść. A teraz jeszcze tym bardziej zimą, bo jest ślisko, śnieg, ślisko, śnieg topnieje, woda.
To ile razy ty ślisko, ślisko, co ty, ten nie potrafisz się normalnie wysłowić i powiedzieć normalnie, a nie ślisko, ślisko, no ślisko. To idź na lodowisko, zobaczysz, czy tam ślisko.
Pójdę, a tam nie pójdę, bo tam bardzo ślisko jest. Na lodowisku.
A, bo ty nie umiesz jeździć. No to weź sobie, jak śnieg będzie, narty, to na nartach będziesz. Kije sobie weźmiesz, będziesz...
A ty na łyżach umiesz jeździć, majorze?
No pewnie, ja na lodowisku, ja w 22 uczyłem się, to szkoła po prostu sportowa i po prostu ja za darmo wchodziłem na lodowisko.
Tu tam na Mickiewicza sportowa szkoła.
Tak, no 22.
No.
Od Orzeszkowej. Bo to niedaleko i Orzeszkowa.
I szanowne państwo, kochani moi, na razie tyle.
No i po prostu sami widzicie, on nie potrafi gadać tak szybko, że po prostu trzeba mówić krótko na temat i żeby wiedzieć, o co chodzi, a nie duża głowa, duży mózg, a beban też duży, bubzun. <laughs>
Ja ci dam bubzon. Ja ci dam bubzon.
No, nie, a i uszy też duże, duże uszy, cholera.
Jak dam ci bubzon, to będziesz bubzenić sam.
A już włosy rosną, cholera, no. Włosy rosną, mózg duży, uszy duże, włosy duże będą.
No. No i włosy prędko odrastają.
No i to bardzo dobre było.
I chcę pozdrowić wszystkich. Smaczny była obiad, kolacja.
O, pociąg. Jedzie pociąg daleka, na nikogo nie czeka.
I szanowne państwo.
O, Meksykano może, na tam.
A Meksykanu może być, bo pilnuje pociągu jak jedzie, bo jest kolejarzem teraz. Bo jego brat pracuje trzeci jako kolejarz.
I pozdrawiamy was. I oglądacie po prostu nasze po prostu wiadomości. Piona.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj byłem na przesłuchaniu, tylko nie powiem gdzie i jak. No i kolega mówi, czy pan kupywał sushi? A mówię, mnie nie suszy, a jak pana? <laughs>
To niech przyjedzie, to ja go poczęstuję, jak go suszy.
Panie już dla pana dostał na poczęstunek, panie!
No, jak suszy, to niech przyjdzie, to dam pół butelki. Jak się napije, to nie będzie suszyło. To nie będzie nie wiadomo co. <laughs> No, dobra, orężada to nie alkohol. O, to bąbelki są nawet.
O, ktoś przyjechał. Ktoś przyjechał.
Rowerem górskim.
Nie samochodem.
Rowerem górskim?
No.
Nie, ja wiem kto to. Ja wiem kto to. Bo cofa i do... Ja wiem kto to już. Mariuszek. Widzisz jak pojechał prędko? On to. Z koleżkami przyjechał robić zdjęcia. Kto jest w domu u nas. I tego kolegę suszyło, a Major już gotowy do leczenia. <laughs> Major umie poleczyć. <laughs>
Ja mogę być i doktorem.
No, jak pan masz takie lekarstwo od suszenia.
Przecież ma pan kitel.
Sposób już mam.
Kitel biały.
Tak, ja znany.
Lekarz.
Ja znany jestem.
I idzie kolega tego i mówi, o pan Kononowicz. A ja mówię, panie Kononowicz to Kononowicz, ale goń pan do sklepu, bo tego pana suszy, pana kolegę tutaj. Ten stoi, oczy wytrzeszczył, nie wie o co chodzi. Ja mówię, a idzie następny kolega, starszy wiekiem, latem.
Przepraszam bardzo. Proszę tak nie palić papierosów, bo zadymisz chatę całą.
A jak ja palił?
No to było widać.
Do góry nogami.
No nie wiem, jak to się tak wyszło. Ja jeszcze takiego czegoś w życiu nie miałem.
Ale panie majorze, pan mnie już wydał, że ja papierosy palę.
Cholera. O cholera.
No cholera, a to była prawda. No.
Tylko nie z tej strony pan Krzysztof odpalasz.
Bo ja nie umiem palić.
Ale filtrów się nie pali. Jak się pali, to papierosa się pali, a nie filtry. Też filtry? To ja poprostuję, będziesz filtry palił. O, został filtr. O, jego papieros.
No to od połowy, od drugiej strony trzeba zaczynać.
No, co on narobił?
Bo ja nie umiem palić papierosów. Ja myślałem, że i z tej strony można palić.
No to...
Witam pana serdecznie w pana kuchni. Plecami się odwrócił. Gdzie on poszedł?
Po cebulę.
Po cebulę. Jest nasz kucharz. Gdzie jest nasz kucharz? Jest i kucharz. Jest i kucharz. Śledzie leżą, to proszę przedstawić, powiedzieć, co będziesz robił i co potrzebujesz na początek.
Nie wiadomo, jakie to śledzie są. Może to śledzie takie... <laughs> Co, kobiety używają je.
Ja takich śledzi nie używam.
Raz w miesiącu.
Nie mógł tu przykleić?
Czego? A to nie ja kleiłem.
Nie mógł uwagi zwrócić, że tu się klei?
To trzeba wziąć alkomat i zbadać, czy trzeźwy. Ten co kleił. No tak.
Szanowny Państwo, dzień dobry.
Dzień dobry. O, patrzę, że już ruszył.
Witam pana redaktora.
Po raz kolejny, witamy się po raz kolejny.
Tak, witam.
Proszę bardzo.
Mam stolnicę. No to stolnica się nazywa deska.
Mhm.
U nas nazywa, ale tu stolnica. Patrzymy, co w środku jest. Dobra, wiem. Ogonek idzie wek. Nie ma kotka.
Nie ma kotka.
Aby kotek am.
Łuski się obiera ze śledzia, czy nie?
Nie. Nie obierę się łuski, bo to... Nie. Nie obierę się. Skrzydełko tylko się wyrywa.
Mówisz, że ty śledzie robiłeś na surowo też.
Tak?
Myć nie trzeba nic.
Nie. Po co myć? Chyba że one solone.
No nie są solone. A to językiem można dotknąć, nie solone.
Nie. Nie solone.
I tak wszystkie śledzie przygotowujesz.
Tak.
Czyli trzeba obciąć ogonek. A czemu tą górną płetwę zrywasz?
Bo to jest płetwa. Płetwy się nie daje jeść. Rozumiesz?
Mhm.
Płetwy zawsze, zawsze jesz.
Patrzę, będzie tak czosnek potrzebny, widzę. Tak.
Tak.
Cebulka.
Tak.
Co to jest?
Sól z pieprzem.
Sól z pieprzem. Olej, tak.
Tak.
Coś jeszcze?
Wszystko.
Wszystko. Czyli bardzo proste danie.
Tak.
I to już będziesz smażył.
Zaraz będę się smażyć.
A włączyłeś maszynkę?
Co?
Włączyłeś maszynkę?
Jeszcze nie, ale włączę. Ale włączę.
Sam jestem ciekaw, jak ty to zrobisz. Czyli tamta pierwsza część będzie się smażyć, jak widać.
Zobacz. Tak.
A tu, co dalej?
Trzeba mały nożyk. A wiesz, do czego te łupinki z cebuli można i ich się zbiera.
Jajka barwić można.
Tak.
Na Wielkanoc.
Tak.
Żeby nie pomyśleli, bo może pomyślą, że swoje jajka barwić.
Zgadza się.
Krajem.
Co?
Krajem jego jajka.
Jaki fajny kolor wychodzą.
Żółte.
Co?
Żółte.
Nie.
A jakie? Brązowe?
Brązowe.
A może i brązowe.
Zawsze babcia świętej pamięci moja i mama zbierali łupinki z cebuli.
Mhm.
U nas w woreczkach na górze zawiązana jest. I tą, wiesz, tymi obierzynkami z cebuli barwili jajka na Wielkanoc.
A ty w tym roku będziesz barwił jajka?
Będę.
Na święta?
Będę.
No to szczypior rośnie. Ty szczypior chciałeś, masz szczypior w środku.
Co?
Szczypior w środku jest.
Trzeba wyłączyć na razie, bo trzeba wszystko podszykować. Żeby miał wszystko podszykowane, no. A to tak nie jest robota, wiesz.
No to, bo to trzeba właśnie wszystko po kolei, tak?
No.
Już cebulkę teraz będziesz... Jedna cebulka starczy do tego?
Starszy.
A czosnek surowy dajesz, czy trzeba podsmażać?
Posmażyć.
No proszę.
Razem z cebulką pójdzie.
Aha, to trzeba wszystko... A ty możesz opowiedzieć w międzyczasie z tymi śledziami surowymi takimi, tak?
Tak?
Jak mama robiła z czym? Ze śmietaną?
Ze wszystkim robiło.
No to w międzyczasie możesz opowiedzieć. Co się dawało?
Szanowni Państwo, tu jeszcze brakuje szczypiorku.
Mhm.
Samego szczypiorku. I było ekstra, byłoby. Albo robimy śledzie takie z olejem, albo ze śmietaną. Bo jak pomieszasz,
To kibelek.
To nie wyjdziesz stamtąd.
Czosneczek.
Tak.
Z Chin.
To chiński?
Albo polski, albo chiński, bo teraz chińskie przyłożył.
Ja wiem.
No ale czosnek chyba nie będzie miał bakterii. A co dodawałeś do śledzia ze śmietaną, oprócz śmietany i śledzia?
Cebulę.
Świeżą czy smażoną?
Można i taką, i taką dać, ale nie. Świeżą cebulę się daje wtedy.
Świeżą.
Wtedy daje się świeżą cebulkę.
I teraz idzie czosneczek. Ile ząbków?
Jeden.
Jeden ząbek. Też na plasterki, jak widzę.
Tak.
I razem od razu do śledzia dodajesz, tak?
Tak.
Wszystko razem.
Razem.
I rozumiem, że to wyląduje teraz.
Na patelni.
No to już wylądowało na patelni.
No.
Wyląduje na maszynce.
Na maszynce.
Śledzia będziesz dokrajał jeszcze?
Nie. A co, chcesz jeszcze?
Nie, nie, nie. To żeby każdy spróbował po kawałku. Do tego co dajesz?
Sól z pieprzem, wymieszana od razu.
Na jakieś proporcje dajesz na sól z pieprzem, jak mieszasz?
Na oko.
No oko. To tam się nie pierdolisz się.
Nie.
No i bardzo dobrze.
Na oko daję.
No i co? Ląduje to na patelni.
Tak. I niech teraz się smaży się. Widelec już jest.
Do bełtania. No i trzeba poczekać.
No.
Coś jeszcze? O, no rzodkiewki chyba do tego będziesz dawał, czy nie?
Tak.
O proszę. No to jakiś niekonwencjonalny sposób.
Złamię trochę przepis.
Patrzę, patelnia hulać zaczyna.
Trzeba dolać oleju. Olej na razie nie trzeba dolewać. Śledzie jeszcze podsmażają się. I cebulka musi się podsmażyć na froncie.
Co się dzieje w Krzysztofowej kuchni? Czy coś tutaj zaszalało? Coś tutaj się rusza? Jeszcze chyba... Myślałem, że to jeszcze surowy jest ryba. A to rzodkiewkę tak przebija.
No, a rzodkiewkę będzie przebijać. Wiesz, rzodkiewkę, bo jest rzodkiewki trzy rodzaje. Czerwona, żółta i jeszcze jakaś jest rzodkiewka. Tak.
No to biała jest rzodkiewka.
No, my, wiesz, ja ci powiem, jak tam mieszkali, to sieli rzodkiewkę, dużo.
No, są dwa, no trzy.
I trzy rodzaje było.
Jedne są podłużne, duże, takie białe.
No, no.
Mhm.
Stare będą gotowe.
A jutro chyba jednak zrobimy placki prawdopodobnie.
No to co chcesz?
Zobaczymy. Coś.
Ja się nie boję.
Okej, no to dla widzów pokażesz.
Ja ile ciebie pokażę i spróbujesz.
I dla mnie. A to oczywiście, jak zawsze.
Zjesz?
Musi, królik doświadczalny musi być.
O!
Gdzie test rybki Krzysztofowej? Nie wiem, dlaczego sobie nie nałożył. A nałożył. Nałożył, nałożył.
Ja siebie nie pominę, nie martwcie się.
Zaraz zobaczymy, zaraz spróbujemy. I opinia zostanie wydana co do śledzia Krzysztofa.
Od 1 do 10.
Od 1 do 10. Ty już próbował?
Tak.
<laughs> No ile?
No, -1. <laughs> To takie filmy właśnie oni chcą oglądać, żeby coś się działo o nich.
No, zaraz będę próbował ja. Ryba jak ryba. Szkoda, że te ości są.
<laughs>
No muszą być ości. Zapomniałem ości wyjąć.
No. Ryba się usmażyła dobrze.
A cebulka musi być chrupiąca.
Cebulka też może być. Ogólnie przeżyje chyba. Przeżyje zjadliwe.
Dzisiaj jeszcze.
Jeszcze dzisiaj przeżyje. Na kibel chyba nie polecę.
Nie polecisz na kibel z tego powodu, że robione na oleju, a nie na śmietanie. Bo żeby ja zmieszał razem tutaj, tu o, to zdano siedziałby.
Na bogato. Oleju na bogato.
No. Bo musi być na bogato olej wtedy.